W Galerii Sztuki pARTer w Kłodzkim Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji do 2 stycznia 2017 roku można oglądać wystawę czeskiego klubu fotograficznego pod tytułem Jak se divám. 12 autorów zdecydowało się pokazać swoje fotografie.
Jak se divám, czyli w wolnym tłumaczeniu jak patrzę, jest wizytówką klubu fotograficznego z Nowego Miasta nad Metują w Czechach. To znaczy, że patrząc na nią widzimy, jacy fotografowie są w tym klubie i jakiego rodzaju fotografią się zajmują. Mamy tutaj, jak widać, portrety, mamy fotografię przyrodniczą, pejzaż, architekturę, a także eksperymenty fotograficzne, w tym z wykorzystaniem ostatnio co modne komputera. Co jeszcze ciekawe na temat klubu z Nowego Miasta, jest to co prawda klub fotograficzny, liczy 25 członków, ale nie wszyscy są fotografami. Niektórzy interesują się tylko fotografią, a działają na polu literackim, czy też są miłośnikami historii.
My jsme začali spolupracovat s klubem fotografů hned po 89. roce a díky Boguši Michníkovi a profesoru Jirzi Olekovi se nám podařila ta spolupráce a trvá dodnes.
Współpraca klubów polega przede wszystkim na wymianie wystaw. Kłodzki Klub Fotograficzny regularnie prezentuje swoje fotografie w zamku w Nowym Mieście nad Metują. Ostatnia taka wystawa miała miejsce latem tego roku.
Ja ogromnie się cieszę z tej współpracy Kłodzkiego Klubu Fotograficznego, który od czasu, kiedy się pojawiłem jako dyrektor Kłodzkiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji, już mocno jest osadzone tutaj w realiach naszej instytucji. Ogromnie się cieszę, że ta wystawa doszła do skutku. No jest oczywiście potwierdzeniem takiej trwałej już ponad 25-letniej współpracy Kłodzkiego Klubu Fotograficznego i Koła Fotografików z Republiki Czeskiej, czyli w tym przypadku z Nowego Miasta nad Metują. Ja mogę także zapewnić, że w przyszłym roku na pewno goście z Czech pojawią się tutaj, a mogę też zdradzić już w zasadzie tak na 99%, że przyszłoroczne Dni Kłodzka zainauguruje wystawa Kłodzkiego Klubu Fotograficznego. Jeszcze temat jest dopracowywany, ale jak widać naprawdę to, co się dzieje w fotografii, zresztą Kłodzko zawsze było mocne w tej dziedzinie i ta współpraca, która z Czechami jest, no świetnie owocuje i myślę i w jedną, i w drugą stronę, bo z kolei nasi fotografowie często pokazują swoje prace chociażby w Nowym Mieście na Zamku.